Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj taki odcinek, no może troszeczkę nietypowy, ale sami dajcie znać w komentarzach, czy będziecie chcieli więcej takich rozmów, bo ja zaprosiłem dzisiaj Jacka, z którym znamy się już od wielu lat, ale mimo wszystko Jacek jest moim pacjentem w jakiś tam sposób. Pomimo to, że uważam, że jest sam ekspertem już w tej chwili, to jest pacjentem. Na moim kanale znajdziecie taki, nie wiem, dwuminutowy odcinek, który, nie wiem, 5, może więcej lat temu był opublikowany, gdzie Jacek opowiada swoją historię. Odcinek, mikroodcinek to jest chyba tam zawał u sportowca, tak to się nazywało. To jeszcze był stary klub męskiego zdrowia. No właśnie, tam Jacek opowiada swoją historię. Dzisiaj do tego wrócimy. Ten odcinek to jest troszeczkę taki follow-up. Ja wam powiem, dlaczego on tutaj jest, dlatego że no właśnie, jak ja mówię sam, to jestem troszeczkę taką gadającą głową. Z Martą rozmawiamy, no to jest lekarz i dietetyk, ale tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi o zdrowie pacjentów, ja też jestem pacjentem potencjalnie i kiedyś będę. Chodzi o to, żebyśmy się czuli bezpiecznie i ta rozmowa to troszeczkę ma być rozmowa z osobą, która no właśnie przekonała się i zmieniła pewne rzeczy w swoim życiu, a jak to będzie wyglądało, to za chwilę usłyszycie. Jacek, witam cię serdecznie, powiedz kilka słów o sobie.
Witaj Tomku, witam wszystkich słuchaczy. No, nazywam się Jacek, mam 56 lat. Zawodowo zajmuję się szeroko pojętą logistyką.
No właśnie, Jacek, jaka była twoja zdrowotna historia? Odesłałem do tamtego odcinka, ale jakbyś mógł w telegraficznym skrócie powiedzieć, jak to było z tym zawałem.
Tak, jeżeli chodzi o mój zawał, no była to dość spektakularna sytuacja. Miało miejsce podczas zawodów sportowych organizowanych corocznie w naszej organizacji. Zawsze to jest świetna zabawa, ja uwielbiam jazdę na nartach. Zawsze korzystałem z tego wyjazdu i uczestniczyłem w tych zawodach. I nic nie zapowiadało w tym dniu, przynajmniej z mojej strony. Ja nie miałem żadnych objawów ani żadnych symptomów tego, że coś się zdarzy dramatycznego tego dnia. I w momencie, kiedy przekroczyłem metę <laughs> tego zjazdu, straciłem przytomność. No, można powiedzieć, wyglądało to tak, że ktoś wyłączył prąd i światło zgasło. I odzyskałem dopiero przytomność w karetce.
No właśnie, odzyskałeś w karetce, no później dowiedziałeś się, że no tam przeprowadzona była akcja właściwie reanimacyjna i że to wyglądało naprawdę, naprawdę źle.
W pewnym sensie trzeba powiedzieć, Jacek, że chyba w tym wszystkim miałeś trochę szczęścia, ponieważ zwykle tego rodzaju imprezy, tego typu zawody mają jakieś zabezpieczenie medyczne czy paramedyczne, prawda?
Tak. Tak, tak. Zawsze no, w tym dniu się dowiedziałem. Wcześniej się o tym, lata wcześniej wiedziałem o tym, ale jakby to zawsze gdzieś było z boku. Ale tak, wszystkie imprezy są zabezpieczone medycznie, ale tutaj jakby pierwszymi osobami, które mnie reanimowały, zanim dotarły służby, i to chyba było najważniejsze, to, że dzisiaj z tobą i z państwem rozmawiam i można powiedzieć, chyba to potwierdzisz, <laughs> nie mam uszczerbków po tak dramatycznym zawale na zdrowiu. Byli moi koledzy, a szczególnie jeden kolega, który przede mną zjechał i czekał, chcąc sprawdzić, jaki ja mam czas przejazdu, lepszy czy gorszy od niego. No i w momencie, kiedy ja się przewróciłem, on myślał, że robię sobie żarty, no ale szybko zorientował się, że to nie jest żart, że ja straciłem przytomność i praktycznie w tym samym momencie zaczął mnie reanimować. W związku z tym, że to, tak jak już wspomniałeś, trwało dość długo, no z relacji osób różnie to podają, <laughs> ale było to około ponad 10 minut. Zanim ja odzyskałem tak naprawdę tętno, bo jeszcze przez ratowników był użyty defibrylator, który też jakby tutaj jeszcze włączył się i został użyty. Także no tak, to było dramatyczne i tutaj te służby oczywiście szybko zareagowały, ale zanim odzyskałem przytomność, to troszkę trwało.
No dobra, Jacek, tylko przypomnij, który to był rok, no bo to też...
Tak, to jest moja druga data urodzenia, rok 2019, 12 stycznia.
Okej, czyli w tym roku już właściwie minęło 6 lat od tamtego incydentu, bo to też będzie ważne w naszej następnej rozmowie.
Tak.
I jeszcze chciałbym wrócić do tego, to jest ważne dla słuchających, oglądających, bo większość ludzi to myśli, że jakoś to będzie i że w pewnym momencie kiedyś tam za siebie się wezmę i te rzeczy są odkładane na później. Natomiast dla mnie to jest jasne, że gdybyś ty się czuł źle, gdybyś miał objawy i myślał o wycieczce do kardiologa, to nie startowałbyś w zjeździe i nie brałbyś udziału w konkurencji, gdzie rywalizowałeś, prawda?
Tak.
Mnie chodzi o to, czy byłeś świadomy, czy w tych dniach, tygodniach przed zawałem, czy ty miałeś objawy i czy ty już myślałeś, że oj, chyba już jestem pacjentem kardiologa, czy to po prostu tak do końca cię zaskoczyło?
Powiem tak, zawał mnie zaskoczył, ale dziś mogę powiedzieć, że symptomy były, tylko były, jak to wy lekarze mówicie, nieswoiste.
Mhm.
Czyli nie był to jakiś duszności, nie był to ból w klatce piersiowej, a było to pieczenie z tyłu karku.
O, to bardzo ciekawe.
Tak, i ono jakby, to się potwierdziło podczas koronografii, bo ten ból podczas stentowania on wystąpił i właśnie tam wystąpił. I wtedy już było jasne, że to był ból, mój ból, można powiedzieć, wieńcowy, tak.
Mhm. Wieńcowy.
I to jest mój ból wieńcowy, na który muszę teraz uważać. Jak on się pojawi, a mam nadzieję, że nie, robię wszystko, żeby się nie pojawił, to jest mój ból wieńcowy. I wcześniej miałem te bóle przy dużym wysiłku i to było jakby kojarzone z kręgosłupem, a nie z sercem.
No dobra, czyli to jest bardzo ciekawe, bo nie zawsze te objawy są stricte podręcznikowe. My często o tym mówimy, no, dla tych, którzy słuchają, oglądają, że są objawy typowe, atypowe. To promieniowanie do szyi, do lewej ręki, to akurat do lewej ręki to większości ludziom się kojarzy, ale do karku, no to pod tą szyję troszeczkę mogłoby podpadać, ale to jest nietypowe, tak jak powiedziałaś. I teraz rozumiem, że mamy tą akcję reanimacyjną, zostałeś zawieziony do szpitala, tak jak powiedziałeś, był wszczepiony stent bądź stenty, czyli to było w Zakopanem, prawda?
Tak, to było w Zakopanem szpitalu.
No dobra, czyli to pominiemy, bo to jest rutyna, wiadomo, że trzeba zaopatrzyć zawał, zabezpieczona była tętnica dozawałowa, natomiast później miałeś jeszcze w swojej miejscowości chyba drugi zabieg angioplastyki.
Tak, tak, tak.
Czyli okazało się, bo to też jest ważne dla słuchających, że my śpimy czasami na kilku bombach miażdżycowych i dopiero pęknięcie tych blaszek powoduje stan ostry, ale czasami można z nimi żyć latami, co zresztą w strategii zachowawczej, do czego dojdziemy, no to jest podstawą, że czasami możemy ze zwężeniami miażdżycowymi żyć lata i być stabilni i właściwie też nie mieć objawów tej choroby, ani dużych ograniczeń. No ale właśnie, do tego dojdziemy. Przeszedłeś tą standardową ścieżkę, czyli to, co jakby oficjalnie proponuje kardiologia. Poczułeś się na pewno naprawiony, dostałeś typowe zalecenia, czyli na pewno musiałeś przyjmować jakąś tam ilość leków. Natomiast jakbyś odpowiedział na pytanie, czym różni się twoja dalsza ścieżka od ścieżki większości pacjentów?
Nie wiem, czy się różni. Rozmawiając z innymi, tak, to masz rację, z wieloma się różni. Ja jakby oprócz tej typowej ścieżki po zawale, tak jak może nasi słuchacze wiedzą, a ci, którzy nie wiedzą, no jest duży strach po takim incydencie, wewnętrzny strach tutaj o swoje życie i ta niepewność przyszłości. I w związku z tym oczywiście słuchamy się wszystkich zaleceń, no przynajmniej myślę, że większość pacjentów realizuje, ale ja gdzieś cały czas starałem się czytać, co mogę zrobić sam, co mogę zrobić, co mogę zmienić sam, żeby i co robiłem źle wcześniej, że taka sytuacja miała miejsce, że mi się przytrafił zawał. Oczywiście są, wyczytałem i że są obciążenia oczywiście genetyczne, tutaj rodzinne, no ale bardzo duży wpływ ma to, co my sami robimy z naszym zdrowiem czy z naszym ciałem. Ten temat zacząłem drążyć, co ja mogę dodatkowo zrobić, żeby to się nigdy już nie powtórzyło. No, w związku z tym trafiłem na metody tutaj naturalne. Głównie się skupiałem na metodach naturalnych i nie jakichś cudownych specyfikach, a bardziej na aktywności fizycznej, no i przede wszystkim tym, czym się żywimy. Oczywiście w standardowych zaleceniach mamy tutaj wskazówki o ograniczeniu tłuszczy, szczególnie tłuszczy zwierzęcych. No, jak to zawsze, diabeł tkwi w szczegółach. I później te szczegóły, jak się okazuje, z mojej perspektywy, z mojej historii, badań, parametrów krwi, które są istotne, ma bardzo duże znaczenie to. Ruch oczywiście jest bardzo ważny i tutaj trzeba dbać o tą stałą dawkę ruchu, bez szaleństw, stosownie do wieku, ale to, co jemy, ma ogromny wpływ i ja to stestowałem wielokrotnie poprzez swoje badania. Często się badając i mierząc te parametry i żeby dojść do tych parametrów, które są preferowane, które są inne, a dojść do nich dzięki diecie, niekoniecznie poprzez leki.
No więc właśnie, bo ja oczywiście nie chcę spoilerować tutaj, ale ja znam twoją całą historię, czyli ty poszukałeś schematów, które szły głębiej, jednym słowem, niż te standardowe zalecenia, które pacjent dostaje na karcie wypisowej, na karcie informacyjnej z oddziału kardiologii albo z oddziału rehabilitacji kardiologicznej, bo na szczęście spora ilość pacjentów dostaje jeszcze możliwość rehabilitacji. No, jaka ta informacja jest, to jest, ale zawsze ona istnieje dodatkowo. Natomiast to, żeby podsumować twoje słowa, ty poszedłeś dalej. Czyli na jakimś tam etapie się spotkaliśmy, no i się okazało, że wybrałeś te protokoły, które no, posiadają te dane, zresztą ja je stosuję pracując ze swoimi pacjentami i zacząłeś je stosować. Patrząc na sześcioletnią historię twoich wyników badań laboratoryjnych, dysponujesz wynikami, które były, powiedzmy, na typowym leczeniu kardiologicznym i na tej, powiedzmy, diecie, która jest, albo zaleceniach, które są na typowej karcie wypisowej z oddziału kardiologii. No i później masz całą serię wyników badań, które, no, gdzie poszedłeś już dalej, czyli włączyłeś protokół nieprzetworzonej diety roślinnej, starałeś się ograniczać oczywiście te skoncentrowane tłuszcze, również roślinne, czyli ta część bezolejowa, prawda?
Tak.
Po pierwsze, Jacek, czy to jest możliwe stosować taką dietę, czy to jest tylko dla mnichów bo ludzie właśnie nie wierzą, że to się da zrobić?